Na pewno każdy z Was kojarzy One Direction, Bars and Melody czy Little Mix. Za wszystkimi tymi grupami stał właśnie Simon Cowell, który poprzez własne telewizyjne produkcje jak X Factor czy Pop Idol stał się jednym z najbardziej wpływowych ludzi w branży muzycznej. Mimo tego, że podczas programów X Factor był uwielbiany przez widzów, to za kulisami sprawa często wyglądała zupełnie inaczej. Niemal w każdym odcinku znęcał się nad uczestnikami, co w niektórych przypadkach prawie skończyło się tragicznie. A artystów podpisanych do swojej wytwórni Syco Music wykorzystywał jak maszynki do zarabiania pieniędzy. Nie mogli decydować nawet o tym, w co mogą się ubrać, z czym przede wszystkim zmagało się One Direction, którzy do kieszeni Simona włożyli najwięcej pieniędzy, choć na dobrą sprawę to nawet nie on wpadł na pomysł, aby zrobić z nich grupę.
They're just, you know what, they're just too talented to get rid of. And they've got just the right look and the right charisma on stage. I think they'll be really great in a boy band together. But they're like little stars, so you can't get rid of little stars, you know? So you put them all together.
A jedyne, czego po latach żałował, to tego, że nie wycisnął z nich jeszcze więcej. No ale w jaki sposób Simon w ogóle znalazł się w branży muzycznej? Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Jego ojciec był dyrektorem wytwórni EMI, dzięki czemu Simon dość szybko zdał sobie sprawę, jak trudnym miejscem do pracy jest branża muzyczna. Jego pierwsza praca w branży nie była taka, jaką sobie wymarzył, bo głównie odpowiadał za odpisywanie na różne listy i podawanie dalej tych, które przychodziły i były ważne. Mimo to był bardzo ambitny i chciał zdziałać w branży coś więcej niż tylko odbieranie listów. Postanowił zawalczyć o angaż w dziale A&R, ale tego awansu nie otrzymał. Mimo to jego były szef zauważył w nim potencjał i razem z Bartonem stworzył Fanfare Records, w której głównie odpowiadał za to, co chciał robić zawsze, czyli wyszukiwanie talentów. Jako wytwórnia szukali nie tylko artystów, ale zajmowali się też sprzedażą nagrań różnego rodzaju ćwiczeń. Z czasem Simon kładł coraz większy nacisk na muzykę, a początkowym rynkiem poszukiwań były Włochy. To właśnie tam najpierw znalazł orkiestrę Rondo Venezio, których nagrania sprzedawali razem ze swoim szefem, ale też tam odnalazł Sinitę, której utwór So Macho okazał się hitem. Dzięki czemu po raz pierwszy w życiu 27-letni Simon Cowell otrzymał spory zastrzyk gotówki. W tamtym momencie czuł się panem świata, kupował dla siebie przeróżne rzeczy, Porsche, mieszkania, drogie ciuchy, ale z czasem wydatki zaczęły przewyższać jego przychody. Zaczęło brakować pieniędzy na wypłaty artystom, przez co w 1989 roku z powodu długów firma upadła. A Simon na spłatę zobowiązań musiał sprzedać swoje Porsche wraz z domem i tak naprawdę znów zaczynał od zera. Tylko był zdecydowanie mądrzejszy ze względu na zebrane doświadczenie w branży. Dlatego zatrudnił się w BMG, gdzie pracował w dziale A&R. Był w tym czasie bardzo zdeterminowany, aby wrócić w to samo miejsce, w którym był już kilka lat temu. A w tym pomógł mu Robson Green i Jerome Flynn, którzy byli aktorami bardzo popularnego serialu w Wielkiej Brytanii pod tytułem Soldier Soldier.
Dzięki Simonowi ta dwójka wydała utwór Unchained Melody, który oczywiście został też zaprezentowany w serialu, dzięki czemu szybko zdobył popularność i wbił się na numer 1 brytyjskiej listy przebojów, a na jej szczycie utrzymywał się przez 7 tygodni. Po czym ta dwójka wydała album, który również stał się hitem i został najczęściej kupowanym albumem w 1995 roku, sprzedając ponad 2 miliony kopii i dzięki temu duetowi, jak sam przyznał, zarobił swój pierwszy milion. Od tego momentu jego życie zaczęło na nowo się układać. Po udanym podpisaniu duetu zdecydował się na podpisanie angielskiego boysbandu Five, który również okazał się sukcesem. Tym razem nawet międzynarodowym dzięki singlowi When the Lights Go Out. Więc myślę, że można śmiało powiedzieć, że Simon miał nosa do podpisywania talentów. Naprawdę potrafił tworzyć gwiazdy. Tak było też z irlandzką grupą Westlife, gdzie dał radę swojemu znajomemu Louisowi Walshowi, mówiąc, że jeśli będzie chciał ich podpisać, to trzeba zmienić co najmniej trzech z nich, bo może faktycznie potrafią śpiewać, ale są najbrzydszym boysbandem, jaki widział. I tak faktycznie się stało. Przez radę Cowella wymieniono dwie osoby, a ten później zrobił z grupy niemalże super gwiazdy. Oczywiście na rynku brytyjskim, więc doskonale wiedział, jak działa branża, a w 2001 roku podjął dość ryzykowną decyzję. To właśnie wtedy, razem z ówczesnym menadżerem Spice Girls, Simonem Fullerem, wpadli na pomysł stworzenia gwiazd poprzez talent show, dzięki czemu mogliby znacznie bardziej zmonetyzować swoją działalność. A tam, gdzie jest potencjalny zysk, to tam jest też Simon Cowell. To właśnie jego Fuller obsadził w roli jednego z jurorów. Początkowo show musiało w jakiś sposób wzbudzać kontrowersje tylko po to, aby się oglądało, dlatego był dość bezpośredni w stronę uczestników.
You will never, ever, ever have a career in singing.
I don't believe you.
Popularność Idola już w pierwszym sezonie była przeogromna, a postać Simona ze względu na jego szczerość, która czasem była brutalna, szybko stała się uwielbiana w Wielkiej Brytanii. A potencjał w tym programie dostrzegli producenci ze Stanów Zjednoczonych, którzy szybko przekonali Simona Fullera, a przede wszystkim Cowella, aby rozpocząć to show również w Ameryce. No i jak doskonale wiecie, tak faktycznie się stało. Tam Simon był jeszcze bardziej kontrowersyjny, co spodobało się amerykańskiej publice, która licznie zasiadała przed ekranami, dzięki czemu American Idol stał się najpopularniejszym programem w Stanach Zjednoczonych. Imperium Simona szybko przerodziło się w coś większego, a po sukcesie Idola już sam stał za X Factorem, który bardzo dobrze znacie. Po czym zaczął światową ekspansję. Idola mogliśmy zobaczyć w ponad 56 krajach, X Factor produkowany był w 46 krajach, a Mam Talent w 66 krajach. Więc wszystkie programy, które poniekąd zapoczątkował Simon, okazały się niesamowitym sukcesem. Jednak była też druga strona tego sukcesu, która czasem kończyła się tragicznie, bo jak wiecie, z czasem Simon pozwalał sobie na coraz to więcej. Doszło do momentu, że komentował już nie tylko umiejętności uczestników, ale też wygląd, dzięki czemu w przestrzeni publicznej bardzo dużo mówiło się o X-Factorze czy Idolu, przez co naturalnie zwiększała się oglądalność. Choć wygranych programu traktował jeszcze gorzej, do czego jeszcze przejdziemy w tym materiale. Ale znęcanie się w programach stało się ich pewnego rodzaju stałym elementem, a wielu uczestników jego uwagi brało za bardzo do siebie. Podobnie było z Mandisą, której wagę podczas programu American Idol wytknął Simon, jednak ta dość dobrze poradziła sobie z tym obraźliwym komentarzem.
Do we have a bigger stage this year?
<laughs> Oh, come on.
You didn't need a bigger stage, but you could have got a bigger chair. Simon, a lot of people want me to say a lot of things to you. But this is what I want to say to you, is that yes, you hurt me, and I cried, and it was painful. It really was. But I want you to know that I've forgiven you and that you don't need someone to apologize in order to forgive somebody. So I just wanted you to know.
Amen.
Mandisa, I'm humbled. Come here, give me a kiss.
Yeah.
Come here.
Jednak nie każdy potrafił udźwignąć krytykę Simona, który naprawdę świetnie kierował produkcją. Wiedział, co zrobić, aby ludzie znienawidzili jednego z uczestników, a innego pokochali. A o tym, że ustawiał swoje programy i wiele ze scen dogrywał postprodukcji, jest niemal oczywiste. Jednak kobietą, która całkiem niedawno pozwała Simona o zniszczenie jej życia, jest Katie Waissel, której występ w X Factorze na samym YouTubie obejrzało 13 milionów osób. Była ona wyśmiewana, otrzymywała groźby przez internet, a to wszystko doprowadziło do wielu ataków paniki. Całe doświadczenie Katie z programem X Factor doprowadziło do wielu lat traumy i terapii. Z powodu tego, co spotkało ją w X Factorze, zapisała się na studia prawnicze. Jak sama mówiła, tylko po to, aby złożyć pozew przeciwko Cowellowi. Jednak to nie koniec uczestników, którym nie udało się w programie, a zniszczono im życia, bo takich przykładów jest jeszcze kilka. Przez Simona ucierpiało nie tylko bardzo popularne duo Jedward czy Fifth Harmony, ale na praktykach Simona, które przemycane były do każdego X Factora, bardzo mocno ucierpiała Zoe Alexander, której X Factor naprawdę zniszczył życie, a ta nawet nie wygrała programu. Zoe pojawiła się w programie Cowella w 2012 roku, a osobą z produkcji od razu skojarzyła się z Pink. No musicie przyznać, podobieństwo jest dość oczywiste. Mimo tego, że Zoe chciała przedstawić się wszystkim jako ona sama, no to inny plan wobec niej miała produkcja, która wręcz zmusiła ją do zaśpiewania jednego z utworów Pink.
Within hours, he'd rung me back, saying to me that they wanted me to sing a Pink song. I wasn't instantly convinced, but he basically said that if I didn't, I wouldn't be going on the show.
Przez jej wizerunek widziano ją tylko jako idealną kopię Pink, na której będą mogli świetnie budować historię, co było dla niej dość krzywdzące, ale wiedzieli, że klon Pink świetnie się sprzeda i będzie o tym głośno. A to dopiero początek, bo to, co się stało na scenie, to coś, czego nikt się nie spodziewał. Ale zanim na nią weszła, jedna z osób powiedziała do niej tak.
If the judges say no, beg them. Do whatever you can to get them to say yes. Cry. Get down on your knees and beg.
Problem w tym, że gdy zaczęła śpiewać w sumie narzucony jej utwór, to w jego trakcie kazano jej przestać i wybrać kolejny utwór. Tak też się stało, zaczęła śpiewać kolejny utwór innego wokalisty i znów przerwano jej w połowie. A jeden z jurorów postanowił powiedzieć 23-latce kilka niemiłych słów. I potem, gdy odpadła, to jeszcze w programie zaczęła mówić o tym, co działo się za kulisami.
I wanted to be me. You guys told me to sing a Pink song.
A chwilę po wyjściu wróciła na scenę z ojcem, gdzie padło kilka ciężkich słów.
Stay on the stage.
Jak Zoe mówiła w jednym ze swoich filmów, była niemal przekonana, że jej występ nie zostanie wyemitowany. Jednak producenci show osiągnęli to, co chcieli i oczywiście, że wystąpiła w odcinku, którego, jak się możecie domyślać, była główną bohaterką. A po wyemitowaniu jej występu w telewizji, jej życie całkowicie się zmieniło.
And I live in quite a small town where people know each other. But everywhere I went, there was just constant reminders of that day. People would stare at me and laugh at me, and I would go in the post office, and the old lady behind the counter that I would normally have a nice chat with didn't want to speak to me anymore and would just give me dirty looks and scowl at me. I'd go to the gym and people would watch the video on their phones in front of me and then whisper and laugh.
Potem Zoe wpadła w ogromne problemy na tle psychicznym. Z powodu upokorzenia na cały kraj zamykała się w swoim pokoju, płakała całymi dniami, nie wychodząc z łóżka, a narastająca ilość obraźliwych komentarzy całkowicie niszczyła jej samoocenę. Gdzie nie poszła, na dobrą sprawę była wytykana palcami, dlatego, jak sama mówi, próbowała to wszystko skończyć. Co ciekawe, Zoe w swoim filmie stwierdziła, że nie było momentu, w którym wróciła z ojcem na scenę. Według niej ten moment został dodany w postprodukcji, aby wzbudzić jeszcze większe emocje u widza. Jej zdaniem podobnie było z niektórymi komentarzami od jurorów, które wtedy nie padły, a jej zdaniem zostały dograne w postprodukcji. Jednak to nie zmienia faktu, że złote dziecko Simona Cowella, którym bez dwóch zdań jest X Factor, faktycznie zniszczyło psychicznie wiele osób. Takich przykładów jest zdecydowanie więcej, choć ten z Zoe Alexander bez dwóch zdań jest tym najgłośniejszym. Teraz wróćmy już do samego Simona Cowella i tego, w jaki sposób wykorzystywał artystów do granic możliwości. Chyba nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że najlepszym na to przykładem jest One Direction i to od nich zaczniemy, bo to właśnie cała grupa padła jego ofiarą. Choć jak już mogliście zauważyć na samym początku, na pomysł stworzenia z piątki chłopców boys bandu wpadła Nicole, to ten pomysł bardzo mocno przypisywał sobie Simon, wielokrotnie mówiąc w wywiadach o tym, jak wpadł na to, aby z pięciu solistów uformować grupę. Po podpisaniu przez One Direction kontraktu z wytwórnią Simona stali się oni jego niewolnikami. Nie tylko nie mogli wyrażać siebie, oni po prostu nie mogli być sobą. Każdemu z nich Simon razem ze swoim managementem przypisał medialny wizerunek. Na przykład Zayn Malik miał być tym tajemniczym gościem, a Harry Styles babiarzem. Choć, jak już pewnie doskonale wiecie, wcale tak nie było. Co gorsza, podczas swoich tras koncertowych nie mogli się nawet sami ubrać, nie mogli wychodzić na miasto, do czego też zaraz wrócimy. Nie mogli też decydować o swojej fryzurze, a Zayn Malik nie mógł nosić brody, bo ta nie współgrała z imidżem kreowanym przez grupę. Po wydaniu swojej pierwszej płyty One Direction ruszyło w trasę koncertową, która miała być spełnieniem marzeń, a stała się istnym koszmarem. Między innymi z powodu bardzo napiętego grafiku dochodziło do momentów, w których ci spali na podłodze, a z powodu niemal ciągłej podróży to bardzo często spali po 3-4 godziny dziennie.
A widząc ogromny potencjał sprzedażowy grupy, Simon Cowell, nie konsultując tego z żadnym wokalistą, zaczął sprzedawać bilety na nową trasę koncertową. A co lepsze, wraz z nowym albumem. Problem w tym, że żaden z artystów nie miał w planach wydawać albumu. Oni nawet o tym w tamtym momencie nie myśleli, bo byli bardzo przemęczeni, o czym wielokrotnie w przyszłości mówił Liam. Na nagranie albumu mieli zaledwie 2 tygodnie, prawie wszystkie utwory zostały napisane przez osoby trzecie lub bliskie Simonowi. I jedynym, który buntował się w tamtym momencie, był Zayn, który otwarcie mówił, że nie podobają mu się teksty, które ma zaśpiewać, a aby wstrzelić się w odpowiednią tonację, musiał swoje kwestie powtarzać po kilkadziesiąt razy. Mimo że nie podobała mu się wizja nowego albumu i trasy koncertowej, to postanowił w tamtym momencie oddać się płycie i napisał prawie 30 utworów w zaledwie 2 tygodnie. Były to utwory, w których czułby się zdecydowanie lepiej, podzielił utwory na różnych wokalistów z grupy, ale wszystkie wylądowały w koszu, bo według Simona były po prostu za słabe i nie utożsamiały się z grupą. A podczas tworzenia płyty ich życie wyglądało mniej więcej tak.
Zayn. I hate to do this, dude. I just only need you for a bridge.
What time is it now?
You've been asleep for 10 minutes. I'm sorry, dude.
No, I'll get it.
All right, I appreciate it.
Był to czas, w którym byli bardzo przemęczeni, a widmo kolejnej trasy było dla nich źródłem ogromnego stresu. To właśnie wtedy Zayn Malik wpadł w zaburzenia odżywiania, a z powodu nieustannego zamknięcia w hotelu zaczęły się problemy z alkoholem Liama Payne'a, który, jak sam mówił, podczas One Direction nie czuł się sobą. Czuł, że nie może wyrażać siebie w żaden sposób, brakowało mu kontaktu z dawnymi znajomymi, które ze względu na pracę znacznie ograniczył. Jego problemy z używkami zaczęły się, gdy tak jak inni członkowie grupy zostawał zamykany w hotelu.
But it feels to me like when we were in the band, the best way to secure us, because of how big it got, was just lock us in our rooms. And of course, what's in the room? Mini bar. So at a certain point, I thought, well, I'm going to have a party for one. And that just seemed to carry on throughout many years of my life. And then you look back how long you've been drinking and stuff, you're like, Jesus Christ, that's a long time.
A w trakcie piku One Direction wielokrotnie występował pod wpływem i po skończonej trasie Simon odesłał go do domu, każąc mu się po prostu ogarnąć, co nie było dla niego proste. Podczas prac nad albumem, ale też w trakcie trasy koncertowej Cowell miał wielokrotnie ubliżać członkom grupy, twierdząc, że ci się do niczego nie nadają i wyglądają jak banda idiotów. Wielokrotnie podkreślał, że bez niego byliby nikim. Dlatego nie pozwalał im kombinować. Wszystkie utwory nagrywane były na jednym patencie, aby maksymalizować sprzedaż. Nie pozwalał na zmiany wizerunku, wielokrotnie kłócił się z Harrym Stylesem na temat malowania paznokci. I to nie jedyni artyści, którzy po współpracy z Simonem Cowellem skończyli z problemami. Podobnie swoją współpracę z nim wspomina Cher, która po programie musiała brać antydepresanty. Cowell później działał z nią bardzo podobnie jak z One Direction, przez co Cher nie miała kontroli nad własną karierą. A po latach w swoim utworze Head Down zwróciła się do Simona Cowella, mówiąc mu wprost, że ten sprzedał jej marzenie, po czym delikatnie mówiąc źle ją potraktował. Podobne odczucia ze współpracy z Simonem miał James Arthur, zwycięzca X Factora z 2012 roku. Jego utwór Impossible był dosłownie wszędzie i wydawało się, że ma on świat u stóp.
Rok później przez Twittera zwyzywał Mikiego Worthlessa, pisząc na Xie, że ten pewnie chciałby z nim uprawiać miłość i dodał jeszcze parę zdań od siebie. Był to moment, w którym słowa weszła mu do głowy, z czego teraz doskonale sobie zdaje sprawę, ale wtedy Simon nie pomógł mu naprawić wizerunku, który strasznie podupadł. Został on skrytykowany przez całą branżę, był to moment, w którym chciał zapaść się pod ziemię. Zaczął mieć problemy, przez co regularnie widywał się z terapeutą, po czym Simon Cowell wyrzucił go z wytwórni. Mimo tego James Arthur po latach mu wybaczył. Więc jak widzicie, Simon na swojej drodze zniszczył wiele osób, w tym pierwszego zwycięzcę X Factora z 2004 roku Steve'a Brooksteina, duet Jedward, z których nieustannie się śmiał i budował wokół nich dość dwuznaczną narrację, czy też Bars and Melody, którzy gdy tylko przestali tworzyć ogromne zasięgi i przynosić korzyści Cowellowi, zostali przez niego porzuceni. A w jednym z wywiadów Leo wprost powiedział, że czuli się wykorzystywani przez Simona, który zmonetyzował ich tragiczną historię, z którą przyszli do programu. Więc jak widzicie, Simon Cowell nie tylko jest tym jurorem, który zasłynął z kontrowersji. Jest też wyrafowanym facetem z ogromnym doświadczeniem w branży muzycznej, dla którego jedyne, co się liczy, to zysk. A dzięki swojemu show nie musiał się już aż tak wysilać, aby znaleźć gwiazdy, bo na dobrą sprawę mógł je wykreować dzięki swoim programom. Wiele gwiazd, które miały z nim styczność, w przyszłości dość otwarcie wypowiadało się na temat toksycznej relacji z uwielbianym przez miliony Simonem Cowellem, który wyciskał swoich artystów jak gąbkę. W tym materiale to tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o Simonie Cowellu i jego dość skomplikowanym podejściu do branży rozrywkowej. Jeśli film wam się spodobał, to klasycznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!